Hej, w tym filmie opowiem ciekawą historię mojej koleżanki Ani. Ania 2 lata temu prowadziła swoją działalność gospodarczą i na tą, że działalność dostała od banku limit w koncie, czyli coś, co pozwala <clears throat> zejść na naszym koncie poniżej zera. Dokładnie Ania dostała tego limitu 3400 zł i postanowiła wykorzystać go w całości. W zamian za to, że bank dał Ani 3400 zł, to Ania co miesiąc musiała płacić do banku odsetki z tego tytułu, które były stosunkowo niewielkie, bo 30 zł. I przez to pewnie, że były niewielkie, to przez ostatnie 2 lata Ania nie spłaciła tego zobowiązania, tylko po prostu wolała co miesiąc zapłacić do banku te 30 zł i nie martwić się o spłatę tego swojego większego zadłużenia. Ale oprócz tych 30 zł bank naliczał Ani też dwie dodatkowe opłaty. Pierwszą za powiadomienia SMS, czyli za każdym razem, kiedy do Ani na konto wpłynęła jakaś kasa, to Ania dostawała SMS-a z powiadomieniem. I drugą opłatę, prawie 10 zł za prowadzenie tego konta. Więc łącznie, gdyby to podsumować, to Ania płaciła około 50 zł przez ostatnie 2 lata. I teraz policzmy sobie powoli. Czyli 50 zł miesięcznie w ciągu roku to jest 600 zł. W ciągu ostatnich 2 lat Ania zapłaciła do swojego banku 1200 zł. 1200 zł. I co ciekawe, jej zadłużenie nie zmalało nawet o złotówkę. Tak jak 2 lata temu było 3400, tak teraz do dzisiaj, mimo że w ciągu ostatnich 2 lat Ania zapłaciła do banku 1200 zł, to zadłużenie nadal wynosi 3400 zł. I tak będzie przez kolejne 2 lata. W ciągu kolejnych 2 lat Ania znowu wpłaci 1200 zł do swojego banku, a jej zadłużenie nadal nie zmaleje nawet o złotówkę. Ale na szczęście Ania spotkała mnie i ja stwierdziłem, że Ania, no nie możesz tak co miesiąc płacić do swojego banku 50 zł i nic z tym nie robić. No ja wiem, że 50 zł to nie jest dużo, że nie chce ci się iść do banku, że no to jest tak niewielka kwota, że nie mamy motywacji, żeby coś z tym zrobić. Ale jeżeli sobie wyobrazisz, że w ciągu ostatnich 2 lat no przepadło ci tak naprawdę 1200 zł, a w ciągu kolejnych lat co roku będzie ci przepadać kolejne 600 zł, no to w końcu człowiek zaczyna się zastanawiać, żeby jednak coś z tym zrobić, tak? I co myśmy z Anią zrobili? Postawiliśmy grubą kreskę między tą sytuacją, a tą, która się wydarzyła. Czyli spłaciliśmy ten limit 3400 zł. Spłaciliśmy go przy pomocy kredytu gotówkowego, ponieważ Ania no, nie jest w stanie na dzień dzisiejszy takiej kwoty jednorazowo spłacić, tak? I W tym kredycie gotówkowym w 48 ratach Ania będzie płaciła miesięcznie 88 zł. Okej, no powiesz, że spłaci trochę więcej niż 3400, tak? Jeżeli przemnożysz sobie 48 rat razy 88, no to spłaci ona trochę więcej. Dobrze, ale za 48 miesięcy jej zadłużenie będzie wynosiło 0 zł i wtedy ona nie będzie miała żadnych kosztów już dalej z tym związanych. A co jest jeszcze najważniejsze, bo spłacając ten limit, pozbywamy się tej niepotrzebnej opłaty i możemy też zamknąć konto biznesowe, ponieważ ten limit był w koncie biznesowym. I możemy też zrezygnować z tej usługi SMS, bo na koncie osobistym Ania będzie miała te powiadomienia za darmo, a jeżeli nie będzie miała ich za darmo, to wtedy może zainstalować sobie na telefonie aplikację banku, co jest rozwiązaniem, no bo nie musisz płacić tych 10 zł miesięcznie, a mając aplikację na telefonie i tak dostajesz powiadomienie na tą aplikację, tak? Czyli dostajesz sygnał na telefon, że wpłynęła Ci kasa na konto. Więc w tej sytuacji zaoszczędzamy te 50 zł miesięcznie. Zamiast 50 zł miesięcznie, które Ania do tej pory tak naprawdę, można powiedzieć, wyrzucała do śmietnika, to teraz przez najbliższe 48 miesięcy Ania będzie płacić ratę 88 zł. Jeżeli będzie chciała spłacić ten kredyt szybciej, będzie miała jakiś przypływ gotówki, to oczywiście może zrobić to szybciej i wtedy poniesie mniejsze koszty, tak? No bo nie będzie musiała płacić odsetek za całe 48 miesięcy. Także warto czasami przysiąść nad takimi sprawami. Ja wiem, że to trudno, że człowiekowi się nie chce tych lekcji odrobić, że lepiej tam te 50 zł zapłacić i mieć to z głowy, nie myśleć o tym, ale no tak jak zauważyłeś na tym przykładzie, przez 2 lata to się kumuluje, przez kolejne 2 lata znowu i tak dalej, więc warto dzisiaj postawić jest tą grubą kreskę i od tej grubej kreski zacząć wychodzić ze swojego zadłużenia, bo tu w tym przykładzie z każdą zapłaconą ratą 88 zł twoje zadłużenie jest troszeczkę mniejsze i mniejsze i mniejsze i mniejsze. Każde 80 zł wpłacone powoduje, że twoje zadłużenie maleje. A w tej sytuacji każde 50 zł każdego miesiąca nie zmienia nic. Po prostu jakbyś wyrzucił 50 zł do śmietnika i nie masz z tego nic. Także jeżeli ty niepotrzebnie tracisz kasę, jeżeli bank tobie nalicza jakieś niepotrzebne opłaty, czy płacisz odsetki za limit, z którego nie możesz wyjść, to koniecznie zrób coś z tym. Jeżeli nie wiesz jak, to możesz do mnie zadzwonić, pomogę ci. Powodzenia, pozdrawiam, hej!